Okej, ja jestem Artix trzynaście X i witam Was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Poradniki. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową oto tego tutaj mechanizmu, czyli mrugające światło. Przejdźmy do budowy. To już wcześniej budowałem, ale coś wyszło nie tak. Do budowy będzie nam potrzebny przekaźnik, lampa, czerwona pochodnia i czerwony proszek. No i jeszcze jakieś materiały, żeby tam obudować czy coś takiego. Może włączmy dzień i troszkę wyżej. Tutaj trzeba, potrzebny będzie nam przekaźnik. Może dalej. Od ilości przekaźników zależy y, szybkość zapalania się, czyli im więcej przekaźników, tym wolniej będzie się mrugać. Czyli będzie tak. No teraz co? Nie wiem. Sekundę może teraz. O, i o to chodziło. Proste, oczywiście. Jeżeli pomogłem, możesz zostawić lajka, skomentować ten filmik, dać jakieś uwagi, możesz zasubskrybować mój kanał. No to chyba na tyle. Mam nadzieję, że mechanizm się podobał, że pomogłem. No to cześć.